Zapraszam na film mabicom.pl. Witam. Dziś zaprezentuję Wam jajko numer 3. Jajko wykonane jest metodą filet. Widzimy, składa się z kratek pustych i pełnych. Metoda filet będzie taka sama dla wszystkich jajek, czyli początek i koniec w obu przypadkach będą takie same, zmieniał będzie się jedynie motyw na środku. I tak dziś zaprezentuję Wam taki oto motyw, który zostanie powtórzony sześciokrotnie dookoła jajka. Wzór na to jajko składa się z 17 rzędów. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Do wykonania jajka użyję szydełka 1,5 oraz kordonka. Zaczynamy od pętelki i 10 oczek łańcuszka. Zamykamy w kółeczko oczkiem ścisłym. Pierwszy rządek zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek, a następnie w kółeczko wykonujemy 23 słupki. Rządek kończymy oczkiem ścisłym z pierwszym słupkiem. Tak w okrążeniu numer 1 mamy 24 słupki. Rządek drugi zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek i oczka łańcuszka na łuk. Słupek nad kolejnym słupkiem i oczko łańcuszka. Słupek w kolejne oczko, oczko łańcuszka. Tak będziemy powtarzać całe okrążenie. Słupek w kolejne oczko, pomiędzy oczko łańcuszka. Słupek w kolejne oczko i oczko łańcuszka.
Ostatnie oczko łańcuszka, rządek kończymy oczkiem ścisłym z pierwszym słupkiem. Tak wygląda rządek numer 2. Rządek trzeci będzie identyczny jak drugi. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek i oczka łańcuszka na łuk. Następnie słupek nad słupkiem i oczko łańcuszka. Słupek nad kolejnym słupkiem, oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem i oczko łańcuszka. I tak powtarzamy całe okrążenie. Nad słupkami robimy po słupku i pomiędzy oczko łańcuszka. Ostatnie oczko łańcuszka i rządek kończymy oczkiem ścisłym. Pierwszy słupek. Tak zakończyliśmy rządek trzeci. Rządek czwarty. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek i 2 oczek łańcuszka na łuk. Słupek nad słupkiem i 2 oczka łańcuszka. Słupek nad następnym słupkiem, 2 oczka łańcuszka. Słupek nad kolejnym słupkiem, 2 oczka łańcuszka i tak powtarzamy do końca okrążenia. Nad słupkiem robimy słupek, a pomiędzy 2 oczka łańcuszka. Ostatnie 2 oczka łańcuszka. Rządek kończymy oczkiem ścisłym z pierwszym słupkiem. Tak wygląda jajko po 4 rzędach. Rządek piąty będzie identyczny tak jak czwarty, czyli 3 oczka łańcuszka na słupek, 2 oczka łańcuszka na łuk, słupek nad słupkiem, 2 oczka łańcuszka, słupek nad następnym słupkiem i 2 oczka łańcuszka, słupek nad kolejnym słupkiem, 2 oczka łańcuszka i motyw ten powtarzamy do końca rzędu.
Ostatnie dwa oczka łańcuszka. Rządek kończymy oczkiem ścisłym z pierwszym słupkiem. I tak zakończyliśmy rządek numer 5. I zakończyliśmy również pierwszą część naszego jajka, można powiedzieć rozszerzenie. Teraz kolejne 7 rzędów będą to rzędy z motywem. Szósty rząd zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek, następnie 2 słupki nad łukiem i słupek nad słupkiem. 2 słupki nad łukiem, słupek nad słupkiem, 2 słupki nad łukiem i słupek nad słupkiem. Tak będzie wyglądał nasz motyw w tym okrążeniu. Mamy 2 słupki nad łukiem i słupek nad słupkiem. W rezultacie dookoła powinniśmy otrzymać 72 słupki. Ostatnie 2 słupki nad łukiem. Rządek kończymy oczkiem ścisłym z pierwszym słupkiem. Rządek szósty jest gotowy. Mamy 72 słupki. Rządek siódmy. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek. Następnie wykonujemy dwie pełne kratki. Kratka pełna to są 2 słupki nad łukiem bądź nad słupkami z poprzedniego rzędu i słupek nad kolejnym, czyli łącznie 3 słupki. I jeszcze 3 słupki. I tu mamy tak zwane dwie pełne kratki. Następnie pusta kratka, czyli 2 oczka łańcuszka i słupek w trzecie oczko. I kratka pełna, czyli 3 słupki w 3 kolejne oczka. I to jest nasz motyw w tym rzędzie. Mamy dwie pełne kratki, czyli łącznie 6 słupków.
Kratka pusta, czyli 2 oczka łańcuszka i słupek w trzecie oczko. I kratka pełna, czyli 3 słupki. Tak wygląda motyw w rzędzie siódmym. Powtarzamy go jeszcze czterokrotnie dookoła. Ostatnie 2 słupki. I rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. Tak wygląda rządek numer 7. Rządek ósmy. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek. Następnie robimy 3 słupki, czyli pełną kratkę. I jeszcze jeden słupek. Następnie 3 oczka łańcuszka, słupek, półsłupek nad łukiem i 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy teraz nad trzecie oczko, robimy słupek. I tak wygląda motyw w tym rzędzie. Mamy najpierw nad słupkami tutaj 5 słupków. Tu zostają nam te dwa ostatnie oczka wolne. 3 oczka łańcuszka, półsłupek nad łukiem, 3 oczka łańcuszka i to jest nasz motyw w tym rzędzie. I tutaj nad pierwszym naszym motywem musimy zrobić jeszcze słupek w trzecie oczko. Oczko ścisłe z pierwszym słupkiem. I tak zakończyliśmy rządek numer 8. Rządek dziewiąty. Zaczynamy od przejścia nad następny słupek, czyli robimy oczko ścisłe. Następnie wykonujemy 3 oczka łańcuszka na słupek i słupek w kolejne oczko. Mamy tu dwa słupki. Następnie 3 oczka łańcuszka, półsłupek nad pierwszym łukiem, 3 oczka łańcuszka, półsłupek nad drugim łukiem i 3 oczka łańcuszka.
Dwa słupki nad trzecim i nad czwartym słupkiem, czyli tutaj na środku tych słupków. Tak wygląda motyw w tym rzędzie. 3 oczka łańcuszka, półsłupek nad pierwszym łukiem, 3 oczka łańcuszka, półsłupek nad drugim łukiem, 3 oczka łańcuszka, słupek w trzecie oczko i słupek w czwarte oczko. Powtarzamy tą sekwencję dookoła. Ostatnie 3 oczka łańcuszka i oczko ścisłe, pierwszy słupek. Tak zakończyliśmy rządek dziewiąty. Rządek dziesiąty. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka, następnie słupek nad słupkiem i nad pierwszym łukiem 2 słupki. 3 oczka łańcuszka, słupek nad tym środkowym łukiem, 3 oczka łańcuszka i nad tym trzecim łukiem robimy 2 słupki. Tak będzie wyglądał nasz motyw. Nad dwoma słupkami po słupku, nad pierwszym łukiem 2 słupki. Łącznie tutaj mamy 6 słupków. 3 oczka łańcuszka, półsłupek nad łukiem, 3 oczka łańcuszka, nad następnym łukiem 2 słupki i mamy motyw wykonany kolejny raz. Powtarzamy go do końca rzędu. Mamy 3 oczka łańcuszka i ostatnie 2 słupki pod trzecim łukiem. Rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. Tak wygląda jajko po 10 rzędach. Rządek 11. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek. Następnie wykonujemy jeszcze 3 słupki nad słupkami z poprzedniego rzędu. Nad pierwszym łukiem 2 słupki, 2 oczka łańcuszka, nad następnym łukiem 2 słupki I to jest motyw w rzędzie 11. Nad 6 słupkami robimy po słupku. Nad pierwszym łukiem dwa słupki. Tutaj teraz łącznie mamy 10 słupków. Następnie robimy dwa oczka łańcuszka i przechodzimy pod następny łuk, robiąc dwa słupki. I analogicznie robimy do końca rzędu. Mamy dwa słupki pod łukiem. Zostały nam ostatnie dwa słupki. Rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. Tak zakończyliśmy rządek 11. Rządek 12. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek. Następnie w te 5 słupków robimy po słupku. Nad łukiem dwa słupki. Nad tymi 10 słupkami po słupku. Nad łukiem dwa słupki. Tak będzie wyglądało całe okrążenie. Nad 10 słupkami robimy po słupku, a nad łukiem dwa słupki. Tak do końca okrążenia i na końcu powinniśmy otrzymać 72 słupki. Rządek kończymy oczkiem ścisłym z pierwszym słupkiem. Rządek 12 wygląda następująco. Zakończyliśmy już robienie motywu. Teraz kolejne rzędy będzie to zakończenie jajka.
Rządek 13. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek i 2 oczek łańcuszka na łuk. Słupek w trzecie oczko i 2 oczka łańcuszka. Znów słupek w trzecie oczko i 2 oczka łańcuszka. Ten motyw będziemy powtarzać dookoła. To są tak zwane kratki puste. Będziemy je wykonywać do końca rzędu, czyli robimy słupek w co trzecie oczko i 2 oczka łańcuszka. Ostatnie 2 oczka łańcuszka. Rządek kończymy oczkiem ścisłym. Trzecie oczko, które było naszym pierwszym słupkiem. Tak zakończyliśmy rządek 13. Rządek 14. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek i oczka łańcuszka na łuk. Słupek nad słupkiem i oczko łańcuszka. Słupek nad słupkiem, oczko łańcuszka. Słupek nad kolejnym słupkiem i oczko łańcuszka. Tak wygląda nasze całe okrążenie. Słupek nad słupkiem i oczko łańcuszka. Ostatnie oczko łańcuszka. Rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. Rządek 14 mamy gotowy. Widzimy, jajko już jest coraz mniejsze. Rządek 15 jest identyczny tak jak 14, czyli wykonujemy 3 oczka łańcuszka na słupek, oczko łańcuszka na łuk, słupek nad słupkiem i oczko łańcuszka, słupek nad kolejnym słupkiem i oczko łańcuszka, słupek nad następnym słupkiem i oczko łańcuszka. I tak powtarzamy całe okrążenie. Ostatnie oczko łańcuszka, oczko ścisłe w pierwszy słupek i rządek 15 mamy gotowy. Rządek 16 zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek i słupka w następne oczko. Następnie będziemy wykonywać dwa słupki połączone górą. Pierwszy z tych słupków wbijamy się nad jednym słupkiem, a drugi nad drugim.
I mamy słupek podwójnie połączony górą. Wbijamy się w następny słupek, przerabiamy raz, w kolejny słupek przerabiamy znów raz i przez wszystkie trzy nitki. I tak każde dwa kolejne słupki będziemy łączyć górą. Mamy tu ostatnie dwa słupki. I rządek kończymy, robiąc oczko ścisłe w pierwszą naszą parę słupków. Tak zakończyliśmy rządek 16. Widzimy, otwór został nam już bardzo mały. Zamkniemy go w rzędzie 17. Rząd 17 zaczynamy od oczka łańcuszka jako półsłupek, a następnie wykonujemy półsłupki. W każde kolejne oczko wykonujemy półsłupek. Powinniśmy otrzymać 12 półsłupków łącznie. I jajko kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy nasz półsłupek, który zrobiliśmy. Odcinamy nitkę i jajko prezentuje się następująco. Zdmuchamy sobie balonik i nasze jajko prezentuje się tak. Mamy tutaj sześciokrotnie wykonany motyw z takimi małymi łukami, a tu początek i koniec jest zrobiony tak zwaną metodą filet. Tu zamiast tych 7 rzędów, gdzie zrobiliśmy ten motyw, możemy równie dobrze sobie dać jakiś inny motyw. Początek i koniec będzie taki sam, natomiast za każdym razem możemy dać inny motyw do środka. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym pokazała Wam któryś z innych motywów. Pozdrawiam, Martyna z mabicom.